W tym momencie jesteśmy na tajskiej siłowni.
Tam gościu dobry zbudowany. O, tutaj jest nawet, tam jeszcze. Zrobię parę dipsów.
Tak?
A tu nawet nie
No pokaż, co tam dasz, czy dasz radę.
Na ten rzepak, to?
Pokaż, co tam potrafisz.
Mam nawet wyciąg jest.
O.
No to jest poważny temat.
Wow.
Parę dipsów zrobię. Kurwa, ty, serio? Kurwa.
To jest zajebiste.
No to pokaż.
Podniósł do tego i podnosi kurwa na barki. Na łydki. W taki sposób.
Mega ciężkie? To ja chyba nie podniosę, co?
I dajesz kurwa łydki. Powiem, że ta siłka jest lepsza niż u mnie. Ilość tutaj sprzętu. Możesz pionowo nagrać.
No i za darmo, patrz.
Pionowo mogę nagrać.
Hmm?
Yep. Three more. Oh, yeah. Yep. All you, baby. That's all you. There you go. Yeah. Yeah.
Pozytywna energia, powiem ci. No? Pozytywna energia. Naprawdę, pozytywna energia. Na siłce.
Bieżni nie ma, ale jest okej. Piotrek Sliga, pierwsze podejście do siłowni po 30 latach. Pan się z tyłu patrzy. Pan się z tyłu patrzy. Żeby ten pan się nie zabił.
Co?
Pamiętaj, ubezpieczenie GENKI od takich głupot nie ubezpiecza.
Właśnie, pamiętajcie. Jeśli będziecie w Tajlandii, czy gdziekolwiek indziej na świecie i stanie wam się krzywda, potrzebujecie mieć ubezpieczenie.
Tak. Na takiej siłce na przykład.
A jedyne tylko ubezpieczenie, które działa na całym świecie, to GENKI.
To? I link w komentarzu.
Coś mi zabolało, trzeba wziąć GENKI, bo to jest tylko chyba 50-60 euro miesięcznie na całym świecie.
Zadzwonić. I cały świat. Na cały rok.
Okej, to jest dla mnie grzech. To jest dla mnie.
Dobra, dawaj.
To jest dla mnie. Super. Super.
My boobies are burning.
<laughs>
To przychodzi, jak miał bliżej.
No, fajnie jest.
Albo przyjeżdżać
No.
metrem.
Bo to naprawdę fajnie.
Sobie robić trening, ha? Przy okazji miejscowych szakali poznajesz.
Tak, bo tu to jest jedyne miejsce, gdzie poznasz ludzi chyba.
Czy na siłowni też możesz poznać, nie?
Tak, ale na tych siłowniach tam, gdzie tam byłeś, to ludzie skupieni w ciszy, nic nie chce, nic nie rozmawiać. A tutaj, wiesz, każdy gada.
A tutaj przynajmniej muzyka jest.
No, dokładnie, a tam nie ma muzyki.
W normalnej siłowni nie ma.
That's four. You owe me one more. You owe me one.
Super.
Maria, that was two. Give me some more. Yeah.
Normalnie roki.
You probably got eight.
Słuchawki.
Awesome.
Spacerem po parku, tutaj miejsce. Niektórzy przyjeżdżają grabi, niektórzy zabierają
Less than 2 minutes, I bet you we got more.
Naprawdę można zrobić fajny temat.
Less than 2 minutes.
Hit. Chłop bierze chyba z krzaków ciężar. Ma drogie słuchawki, a tanią siłownię.
Wiesz, jak coś w parku jest, no to nie tylko plażuje, nie tylko zwiedza, ale też może zrobić trening.
Nawet Grzechu zazdrości, że wszyscy mają o nie.
Oj, uwaga na jaszczury i na Patryka.
Wiesz co, Grzechu?
<laughs>
Gość ma zajebiście pewnie drogie słuchawki, a wyciągał przed chwilą kurwa ciężar z krzaków, nie?
O, ten?
To jest taki kontrast, taki paradoks, że hej, idzie, nie? Rocky Balboa, niesamowite.
Ciężar krzaków?
No tam bił z krzaków jeden ciężar.
Dobra.
Przegięta.
Dobra, dawaj.
Poczekaj, tylko nie podniesie, dobra? No to jest hit w tym parku. O, drzewo się opiera.
Tego też nigdy.
Dobra.
To można, miejscowa szakalnia jest.
감사하여
To można.
Pan śpiewa, nie wiem na jaki temat, ale śpiewa.
Się modli może, wiesz, czy tam różne inne rzeczy robi. Jak nie rozumiesz języka, to nie wiesz, o co chodzi.
No dobrze, niech będzie.